Teraz gorący temat w wielu firmach to jest temat AI. No i załóżmy, że mamy specjalistę, który ma się zająć nowym tematem AI, ale on nigdy wcześniej się nim nie zajmował. W związku z tym prawdopodobnie w tym zadaniu to będzie osoba, która ma niskie kompetencje, ale będzie miała tak zwane wysokie lub średnie zaangażowanie. Dlaczego? Dlatego, że zazwyczaj jak my nie wiemy dużo w danym temacie, to jesteśmy dość entuzjastycznie do tego nastawieni. I teraz czym są kompetencje? Kompetencje to jest nasza wiedza i umiejętności w danym obszarze, natomiast nasze zaangażowanie to jest pewność siebie i motywacja. I to jest bardzo ważne, żebyśmy mieli świadomość, że zaangażowanie to jest pewność siebie i motywacja, dlatego że możemy mieć na przykład wysoką pewność siebie, ale możemy mieć trochę niższą motywację i odwrotnie, możemy mieć bardzo wysoką motywację, ale na przykład niską pewność siebie. I w związku z tym, jeżeli mamy na takim pierwszym poziomie rozwój pracownika, to w takiej sytuacji pracownik potrzebuje bardzo konkretnych instrukcji, potrzebuje prowadzenia krok po kroku, potrzebuje małych celów, częstego feedbacku, ale też potrzebuje wsparcia merytorycznego i mentalnego.